Problem okrętów podwodnych jest także problemem polskiej decyzji. Taka decyzja wstępna jest, natomiast żeby mówić dzisiaj konkretnie, jakie okręty będą podwodne pozyskane, czy które będą pozyskane, jest dość trudno jednoznacznie dzisiaj powiedzieć. Z całą pewnością musi to być pewien proces związany zarówno określony przez potrzeby marynarki wojennej, przez możliwości te, które występują w Europie, przez pewne kwestie decyzyjne związane z tym, co czyni dzisiaj pion e, wiceministra mm, e, Waldemara Skrzypczaka, ale to także problem przestrzegania prawa europejskiego e, i co jest rzeczą najważniejszą, e, posiadania na to odpowiednich środków. Jest wstępna decyzja o, dotycząca okrętów podwodnych, natomiast z całą pewnością nie będzie to za, ani za miesiąc, ani za dwa, bo tak jak już mówiłem, zakupy związane z pozyskiwaniem sprzętu, zakupy związane z pozyskiwaniem nowoczesnych wypos- do znaczy wyposażenia broni, to są za każdym razem zakupy, które realizowane są przez wiele lat. Nigdy nie kupuje się tego ad hoc na zasadzie posiadania pieniędzy i kupna spółki.
Ale jeżeli jest już decyzja, to rozumiem, że rzeczywiście to się bezprzetargowo odbędzie, tak?
Nie ma takiego związku, że decyzja, decyzja o bezprzetargowym lub przetargowym wynika z, musi wynikać z dwóch rzeczy. Po pierwsze z prawa, a po drugie no, z pewnej decyzji politycznej czy merytorycznej. Myślę, że za wcześnie, żeby ostatecznie przesądzać, w jaki sposób zostaną zakupione okręty patrolowe. Moglibyśmy tu po prostu wywołać po pierwsze niepotrzebną burzę medialną, a po drugie, wypowiadając nierozsądne słowa, mógłbym naruszyć prawo.